Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Studio Telewizji Pomerania w Centrum Handlowym Galaxy. Na żywo, rzecz jasna, program Galaktyka Pomerania, Magdalena Suchodolska. Będę z Państwem w Państwa domach do godziny 18:15, a ze mną są nasi pierwsi goście. Jak Państwo zauważyliście, na naszym stoliku jest wiele atrybutów, które mogłyby świadczyć o fryzjerstwie, bo o fryzjerstwie będziemy rozmawiać, ale nie tylko i to w bardzo nietypowej formie. Naszymi gośćmi jest pani Joanna Wiszniewska, Jolanta Wiewióra oraz Marta Kupczanko. Przepraszam bardzo, witam bardzo serdecznie. Panie są z salonu piękności przy Szpitalu Zachodniopomorskiego Centrum Onkologii. Witam serdecznie. Salonu, który działa tak naprawdę od niedawna, od 1 sierpnia i powstał z myślą o pacjentkach Centrum Onkologii, ale nie tylko. No właśnie, jaki był pomysł? Skąd pomysł na stworzenie takiego miejsca?
Pomysł przede wszystkim wziął się stąd, że w naszej rodzinie wielokrotnie przewija się choroba onkologiczna.
Bardzo proszę trochę bliżej mikrofon.
Pomysł wziął się stąd, że w naszej rodzinie wielokrotnie przewija się wśród kobiet przede wszystkim choroba onkologiczna. Ja i siostra chorowałyśmy. Po pobytach w szpitalu doszłyśmy do wniosku, że jest takie miejsce potrzebne. W pewnym momencie swojego życia na mojej drodze stanęła pani dyrektor z Zachodniopomorskiego Centrum Onkologii. Zaprosiła mnie, abym wzięła udział w warsztatach dla pacjentek szpitala na temat pielęgnacji. Po czym później dowiedziałam się, że zostanie wybudowany nowy budynek, w którym przypuszczalnie będzie takie miejsce. Tak, wzięłam udział w przetargu, wygrałam ten przetarg i postanowiłyśmy uruchomić salon Aura dla pacjentek szpitala onkologicznego.
No właśnie, ponieważ często pierwszym pytaniem kobiety, kiedy dowiaduje się o chorobie, jest to, czy stracę włosy. Jak jest w większości przypadków, jak reagują pacjentki, które do pań przychodzą? Czy one są jeszcze oszołomione i czy pytają właśnie o te włosy, jak radzić sobie z ich brakiem?
Przede wszystkim pytają się, czy całkowicie stracą te włosy. No nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na to pytanie, bo każdy przypadek leczenia jest indywidualny. Bywa tak, że panie decydują się od razu ściąć te włosy po prostu tak króciutko i już przymierzają peruki. Pytają się, kiedy te włosy zaczną odrastać. No wiadomo, że włosy to jest bardzo ważny atrybut kobiecości i jest to dla nich ważne, żeby jakoś komfortowo przez to przejść, przez to leczenie i I my, mam nadzieję, będziemy im w tym pomagać.
Alternatywą dla pań, które tracą włosy, są właśnie peruki, ale również chusty. Na co panie częściej się decydują?
Myślę, że częściej na chusty.
Czy możemy pokazać, jak taką chustę się wiąże?
Proszę bardzo.
Czy to jest coś skomplikowanego?
Nie, te chusty w tej chwili są bardzo fajnie wykonane dla tych pań, ponieważ z tyłu są na gumce, są regulowane, są bardzo proste w obsłudze, w tym, jak nakładamy to na głowę. Między innymi dlatego, że no, te panie są słabe. Jeśli miałyby od początku do końca wziąć kawałek materiału i zamotać na głowie, tak żeby to się trzymało i jeszcze fajnie wyglądało, nie byłoby to dla nich takie proste, ponieważ to są bóle i kości, i kończyn, i nie tylko. A tu mamy bardzo prosty sposób zakładania i wiązania i jest ta pewność poprzez to, że jest gumeczka z tyłu, że będzie się to dobrze trzymało.
Te panie, które przychodzą do pań zakładu właśnie, często są pacjentkami z trudną historią, często są dopiero po tym, świeżo po tym, jak dowiedziały się o chorobie. Jak pracuje się z takimi osobami?
Bardzo dobrze. To jest tak, że każdy, tak jak pani powiedziała, ma swoją historię i dla niego ta jego historia jest bardzo ważna, tak? My przeszłyśmy przez podobną drogę. Myślę, że bardzo fajnie rozumiemy tę historię tych pań. Myślę, że wiemy, w jakim momencie ściszyć głos, przymknąć drzwi i wysłuchać tego do końca, jeśli jest taka potrzeba.
Czy z Pani obserwacji faktycznie można powiedzieć, że w momencie, kiedy kobieta dowiaduje się o chorobie, kiedy dowiaduje się, że traci włosy, dbanie o siebie, dbanie o swoje ciało, niezapominanie o tym i wizyta w takim salonie, pokazanie, że jednak chce się dbać o siebie i chce się wyglądać atrakcyjnie nawet w okresie choroby, jest pewną formą terapii?
Mamy głęboką nadzieję, że tak.
Proszę powiedzieć, ponieważ Panie organizujecie nie tylko czeszecie Panie, ale to jest też kompleksowe, to są też kompleksowe informacje, kompleksowe rady, między innymi z zakresu wizażu.
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Wspomagamy panie w ten sposób, że uczymy je rysować brwi, udostępniamy, może ja tutaj pokażę. To są permanentne pisaki, które utrzymują się do 48 godzin na skórze, jeśli oczywiście zbyt intensywnie nie moczymy się. Czyli możemy wyrysować sobie, mamy specjalne szablony, tak, specjalne cienie, gdzie sama każda pacjentka może sobie wymalować brwi, których brakuje, a wiadomo, że no oczy to są bardzo ważne, no tak jak reszta dla każdej kobiety, nimi kontakt nawiązujemy, także na pewno im to ułatwia. Możemy dobrać makijaż dzienny, możemy nauczyć tą panią troszeczkę o kolorach, o tym, jak może sobie pomóc, żeby ta buzia nie była szara, bądź nie była żółta, czy jakaś sina, tak? Że możemy pewne rzeczy skorygować.
Kiedy pierwsze warsztaty, kiedy pierwsze szkolenia, bo wiem, że Pani między innymi będzie je organizować.
<clears throat> Czekamy cały czas na cały zestaw kosmetyków, który musi być specjalnie dobrany dla tych klientek. Muszą być to kosmetyki jak najbardziej naturalne, czyli mineralne. Mamy nadzieję, że już w najbliższym czasie, czyli w połowie września, zaczynamy warsztaty.
A proszę powiedzieć, jakim cieszy się to zainteresowaniem, z jakim odbiorem przyszła ta inicjatywa? Trzeba przyznać, zakład szczególny i zakład wydaje się bardzo potrzebny, ponieważ teraz, tak jak Pani powiedziałyście, w coraz większej ilości rodzin pojawiają się kobiety, które mają z tym problem.
Tak, myślę, że jest to dobry pomysł. Taką mam nadzieję. Oddajemy całą swoją pracę dla tych pań, tak? Jesteśmy zawsze do ich dyspozycji. Co one mówią, jak przychodzą do nas? Początki są takie nieśmiałe, tak? Bardzo często przychodzą panie parami, czyli we dwie, jak gdyby jedna drugą, zajrzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Po czym jak już przekroczą próg salonu, to też nie jest tak, że to jest takie cudowne i magiczne miejsce, które wszystkich ze wszystkiego uleczy, tak? Ale na pewno doda im troszeczkę otuchy. Mogą przez te parę godzin, minut czasami, w zależności co robią, uciec od tego, w jakim miejscu tak naprawdę są, tak? I udajemy, że jesteśmy po prostu tylko w salonie piękności, który nie mieści się gdzieś tam akurat na terenie szpitala, tylko po prostu to jest salon piękności dla nich, tak?
Panie, jak powiedziałyście, również chorowałyście i czy w okresie Pani choroby brakowało właśnie takiej inicjatywy, brakowało takiego wsparcia, bo domyślam się, że to nie tylko salon fryzjerski, ale również no, salon wsparcia, mówiąc w cudzysłowie.
Myślę, że jak się przechodzi przez chorobę, są jakieś tam objawy, takie jak wypadanie włosów, rzęs czy brwi. Trudno jest iść do salonu na mieście, bo tam sporadyczne przypadki są takie, tak? A tutaj jesteśmy, wiemy, o co chodzi, jesteśmy na terenie szpitala i myślę, że tym paniom jest łatwiej po prostu do nas zajrzeć niż do innego salonu.
Nikt się po prostu nie dziwi, że ktoś przychodzi, nie ma włosków na głowie, prawda, czy jest bez brwi, bez rzęs, bo wiadomo, że w tym miejscu gdzieś tam przychodzą osoby, które mają podobne problemy. Oczywiście nasz salon też jest otwarty dla ludzi z zewnątrz, tak? Mamy dwa wejścia, to nie jest tak, że to jest tylko dla pacjentek, nie. Z naszych usług może korzystać każdy.
Panie, które zachorowały, tak jak powiedziałyśmy, mają do wyboru chusty, to są też turbany, o ile dobrze się orientuję. No i właśnie peruki. Czy z tymi perukami są jakieś problemy, czy w jaki sposób je Panie dobieracie?
Peruki oczywiście dobieramy bardzo indywidualnie, tak, dla każdej pani. Czasami przychodzą panie ze zdjęciem, aby pokazać, jak wyglądały przed utratą włosków, że chciałyby dokładnie coś takiego samego. Czasami chciałyby może spróbować mieć dłuższe włosy albo troszeczkę w innym kolorze. Także tu może Pani fryzjerka się wypowie.
Dobieramy tak samo, peruki dobieramy indywidualnie. Do każdej główki, do każdej buźki trzeba tą perukę dobrać, ewentualnie przyciąć, bo jest taka możliwość, żeby po prostu ją przyciąć. Wyglądają bardzo naturalnie. Tutaj może powiesz.
Są na białkowej siatce. Te peruki są ręcznie tkane, tutaj przynajmniej te środki, jest to białkowa siatka, która imituje nam naturalną skórę i naprawdę można włosy podgiąć do góry i kompletnie nie widać tego, że jest to peruka. Możemy je upiąć, możemy podciąć, nadać im kształt, tak?
I nie boimy się właśnie, że wiatr zawieje i coś takiego jak czapeczka nam wyjdzie tutaj przy głowie.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wizytę w studiu. Trzymamy kciuki oczywiście za tą inicjatywę, trzymamy kciuki za to, żeby kobiety były odważne przychodzić do pań, bo na pewno możecie pomóc i swoim doświadczeniem, i swoimi umiejętnościami. Trzymamy kciuki za powodzenie warsztatów również. Bardzo serdecznie dziękuję za wizytę w studiu, szanowni państwo.
Dziękujemy bardzo.
A teraz serwis informacyjny i spotykamy się po przerwie.
Dziękujemy pani.